Bonjour! Bonjour à tous. Bonjour, mes amis. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, moi przyjaciele. To nasza trzecia lekcja francuskiego, na której nauczymy się mówić jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Czyli nauczymy się mówić do dziesięciu. Po prostu. E, żeby zacząć, troszeczkę przypomnimy sobie, co było na ostatnich lekcjach. Bardzo e, króciutko. E, oczywiście odsyłam do poprzednich lekcji, kto chciałby sobie powtórzyć, kto chciałby e, nauczyć się, jak się przywitać, albo nauczyć się, e, jak się przedstawić. E, ale króciutko tylko sobie przypomnimy i już przechodzimy do naszej dzisiejszej lekcji. E, mamy trzy sposoby. Bonjour, salut, coucou, którym możemy się przywitać z drugim człowiekiem. E, następnie mamy e, przywitanie ça va. Czy wszystko w porządku? Ça va. Tak, wszystko w porządku. <laughs> E, oraz uczyliśmy się też, jak się przedstawić. Je suis Nina. Jestem Nina. Oraz drugi sposób je m'appelle Ola. Nazywam się Ola. E, I ostatnie to było najtrudniejsze. E, jak się nazywasz? Comment tu t'appelles? Jak ty się nazywasz? E, dobrze, to było takie krótkie przypomnienie. I mam nadzieję, że dzisiaj spędzimy razem taki dobry czas przy uczeniu się tych dziesięciu cyfer, ponieważ one przydają się bardzo często, chociażby w sklepie, jeśli chcemy zapłacić i po prostu musimy wiedzieć, jak powiedzieć, czy jak, jaką cenę mówi nam sprzedawca. Wiadomo, cyfry są obecne bardzo często w życiu codziennym. I dzisiaj mm, zaproponuję taki dosyć być może nietypowy sposób do nauki tych cyfr. Natomiast zobaczymy, <laughs> czy się Państwu spodoba. A więc tak, cyfra pierwsza. Jeden. Jeden mówimy un. Po prostu un. <laughs> Takie śmieszne, śmieszne słówko un. Następnie dwa. Deux. Deux. Takie dosyć twarde słowo. Deux.
Trzy to trois. Trois, wymawiamy to takie francuskie R. Gdybyśmy powiedzieli z R naszym, to brzmi to trois, trois, ale mogą Państwo spróbować oczywiście wymówić to R francuskie trois. Dobrze, tu mamy trzy. Teraz cztery. Cztery. Quatre. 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 Oczywiście zapraszam, aby powtarzać po mnie <laughs> i od razu już próbować zapamiętywać, ale za moment spróbuję, spróbuję taki przedstawić Państwu sposób na to, żeby to zapamiętać łatwo. Dobrze, to mamy cztery, pięć. Cinq. Cinq. Mhm. I sześć. Six. Widać tutaj na tablicy, że e, mianowicie mm, właściwie tak jak po angielsku mamy six, po francusku mamy bardzo podobnie, ale wymowa jest troszeczkę inna. Wymawiamy six. Hmm? Dobrze, teraz mamy następną cyfrę. siedem. siedem. Sept. Tutaj też Państwo widzą, że y, mam napisane septy, natomiast czyta się właśnie bez tej literki p, czyli po prostu set. Set. E, dalej. osiem. Huit. Huit. I dziewięć. Neuf. Neuf. Mhm. I ostatnia cyfra, właściwie już e, dwucyfrowa, czyli e, dziesięć. Dix. Dix. Dobrze, no to mamy tak wstępnie zaczęte te cyfry. Teraz wszystkie naraz. Spróbujemy policzyć od jeden do dziesięciu po kolei wszystkie cyfry naraz. Uwaga. Na tablicy są zapisane, także można się posiłkować tym zapisem, chociaż widać, że wymowa jest zupełnie inna francuskiego niż, niż litery nasze tutaj polskie, ale już możemy się z tym oswajać. Także zapraszam. Uwaga, zaczynamy. <laughs> Jeden, un, dwa, deux, trzy, trois, Cztery, quatre, pięć, cinq, sześć, six, siedem, sept, osiem, huit, dziewięć, neuf i dziesięć, dix. A teraz od początku. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Dobrze, a teraz wyobrażamy sobie, że jesteśmy w sklepie i w tym sklepie wisi tablica produktów, które są wymienione od jeden do dziesięciu i staramy się przeczytać. Więc mówimy, tutaj przed nami jest ten sklep i czytamy. Jeszcze raz. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Dobrze. <laughs> A teraz, ponieważ jak Państwo pewnie wiedzą, <laughs> ja jestem generalnie muzykiem, to dużo, dużo mm, muzyki lubię wprowadzać na zajęcia. Dlatego mm, spróbujemy teraz sobie zapamiętać te cyfry w muzyczny sposób. Na pewno Państwo znają coś takiego jak do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I to jest osiem dźwięków, które myślę, że większość z nas zna na pamięć. I teraz zamienimy sobie, zamiast śpiewać do, re, mi, fa, sol, la, si, do, będziemy śpiewać cyframi po francusku. Czyli zaprezentuję, <laughs> jak to będzie brzmiało. To będzie tak. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Ponieważ to jest tylko osiem dźwięków, to na ostatniej dodajemy jeszcze dziewiątą, dziewiątą i dziesiątą. Eee, I to będzie nasze takie zakończenie. Dodam do tego dźwięk e, gitarele i zapraszam do tego, żeby spróbować na tej melodii zapamiętać cyfry po francusku. Uwaga.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Ok. Teraz troszeczkę żywiej. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Jeszcze raz. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Teraz spróbujemy akcentować co drugą cyfrę, czyli un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Im więcej powtarzamy na różne sposoby, tym na dłużej i prędzej zapamiętamy. Możemy wymyślać po prostu różne sposoby powtarzania, żeby było ciekawie. Jeszcze raz, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Jeszcze raz. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. A teraz odwrotnie akcentujemy co drugą, ale począwszy od cyfry dwa, czyli un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Jeszcze raz. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Dobrze, i teraz jeszcze jeden sposób. Spróbujemy dodać sobie do tego jakiś inny rytm. Rytmy są różne, <laughs> mogą być no, w różnych stylach muzycznych bardzo różne rytmy, a my zrobimy sobie taki. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, trois, quatre. Jeszcze raz. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. I troszkę szybciej. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Ta wymowa, wiem, że nie jest taka prosta. Trzeba się troszeczkę z nią oswoić, ale tak samo wydaje mi się, że przy śpiewie jest to bardziej naturalne, żeby słyszeć po prostu te inne brzmienie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix.
Dobrze, no to mam nadzieję, że troszeczkę, troszeczkę nam się to w głowie już e, zakodowało. A teraz zrobimy ćwiczonko, taką zagadkę. Powiem e, cyfrę po francusku, a Państwo zapraszam, e, aby spróbować zgadnąć, jaka to jest cyfra po polsku. Mówię cyfrę dix. Dix. Dix to, uwaga, odpowiedź dziesięć. Dobrze. Następną mówię trois. Trois. Z R trois. A więc to jest odpowiedź trzy. <laughs> Dobrze. Teraz six. Six. Mała podpowiedź, po angielsku to six. Czyli już wszyscy na pewno wiedzą, to jest sześć. A teraz odwrotnie. Powiem po polsku i zobaczymy, czy ktoś pamięta, jak to jest po francusku. Mm, jeden. Jeden to un. Un. A teraz mówię cyfrę dwa. Dwa to deux. Deux. I ostatnią mówię osiem. Osiem to huit. O, tutaj mamy huit. Dobrze. E, to już chyba jest dosyć trudne ćwiczenie, e, ale mam nadzieję, że troszeczkę pozwala e, spróbować już swoich sił, nawet po piętnastu minutach z językiem francuskim. <laughs> Także ja dzisiaj dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dziękuję wszystkim, którzy e, oglądali tą e, transmisję. I na koniec zaśpiewamy sobie naszą gamę cyfr francuskich jeszcze raz. I zapraszam Państwa do wspólnego śpiewania. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam za tydzień na kolejną lekcję.